Martyna, gratuluję Ci zwycięstwa. Ubierz swoje buciki i zapraszam Cię po odbiór nagrody.
Tak, czyli centralka telefoniczna, alfabet Morsa u kolegi, wykrywacz zagrożeń radiologicznych DP66, tak, ze wskaźnikiem i też wykrywacz zagrożenia radiologicznego RS70 i tutaj mamy PHR, czyli taki zestaw do pobierania próbek skażenia chemicznego. Tak?
Więc tutaj nasza grupa działa na terenie Reska. Jesteśmy nieformalną grupą zaprzyjaźnionych osób. Pasjonujemy się militarystyką, odtwarzaniem historii żywej, prezentujemy sprzęt wojskowy. Zapraszamy również wszystkie osoby, które chciałyby z nami współpracować, albo młodzież, która chciałaby z nami tutaj działać na rzecz tworzenia tej i odtwarzania historii. Jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje. Każdy, kto chce się do nas przyłączyć, może się przyłączyć. Zapraszamy. Nie mamy specjalnie żadnych tam wymagań odnośnie tam jakiegoś doposażenia czy coś. Każdy, kto chce, no może przyjść i działać z nami, w jaki sposób tam będzie mu odpowiadało. Więc jest to radiostacja R105 na częstotliwości 38,55 MHz. Radiostacja jest lampowa. Jej zaletą jest to, że jest nowsza od tej swojej starszej wersji, ponieważ jest zminiaturyzowana, bardziej lekka, już w obudowie z ebonitu. Zasięg jest od 5 do 25 km. Na tej antenie 5 km, na maszcie jest do 25 km.
A to tutaj?
To taki telefon radziecki, tam niewiele mogę o nim powiedzieć. No, może ten telefon może współpracować z radiostacją razem.
Mhm.
Telefon ten, który tutaj mamy w wersji radzieckiej, może współpracować z tą radiostacją na retranslacji, czyli po prostu telefon znajduje się dalej, w sztabie na przykład radiostacja jest na stanowisku operatora i około tam kilometra może bezpośrednio łączyć się telefon, przesterowywać radiostację już na 25 km dalej.
Tak.